Witajcie w Klubie Ciekawych Świata. Dziś top 10 memów po drugiej turze wyborów prezydenckich. Wszystko jest już jasne. Zgodnie z moimi przewidywaniami, prezydentem został Karol Nawrocki. Ale cóż to była za noc? Jakie zwroty akcji? Najpierw świętowanie sztabu Trzaskowskiego. Potem o godzinie 23 nagły zwrot o 180 stopni i okazuje się, że to jednak Nawrocki prowadzi. No aż się prosi o stworzenie złośliwego mema. Internet jest ich pełen, a oto moje top 10. Miejsce 10. No spójrzcie na te twarze. Kogóż tam nie ma? No wszyscy tam są. Wszyscy razem i każdy z osobna. Te miny mówią wszystko. Miejsce 9. Zdjęcia zrobione tuż przed tragedią. Ta chwila, gdy jeszcze się cieszysz i jeszcze niczego nie jesteś nieświadomy. Nie wiesz, że już za chwilę, już za momencik wszystko się zmieni. Miejsce 8. No złośliwość straszna. Szczerze współczuję niedoszłej pierwszej damie, bowiem padła ofiarą typowych obietnic wyborczych bez pokrycia. Miejsce 7. No tak, sytuacja z ogłaszaniem wyników może skojarzyć się z meczem piłkarskim i analizą VAR. Ile to już razy cieszyliśmy się ze zdobytej bramki, po to, aby za chwilę ją anulowano. Miejsce 6. No jakiego Bolka, halo, Bolka nie ruszamy. No ale tamtych Zorro Spidermanów, no to tych to trzeba dojechać. Miejsce 5. I w połowie stawki nasz wybitny mąż stanu i jego mądrość. 0,7 to faktycznie dość mało. Miejsce 4. Ale tych 2 godzin radości nikt im nie odbierze. Lepsze 2 godziny niż nic. No tak czy nie? Miejsce 3. Nasi zachodni sąsiedzi faktycznie już otwierali szampana. Już witali się z gąską. Już świętowali. A tu taka niespodzianka. Cóż, life is brutal. Miejsce 2. Okropna złośliwość. Biedny Rafałek. Kolejny raz taka bolesna porażka. I miejsce 1. Walizki spakowane, przeprowadzka do pałacu zatwierdzona, aż tu nagle, nope, jednak wracamy do Warszawy. Całe szczęście, że jest do czego wrócić. Warszawa pana potrzebuje, panie Rafale. No najwidoczniej bardziej niż Polska.
I to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeśli spodobał Wam się ten film, dajcie lajka i suba. Już niebawem nagram komentarz, w którym postaram się wytłumaczyć, dlaczego Rafał Trzaskowski nie został prezydentem Polski. Mimo takiego wsparcia, tak intensywnej kampanii wyborczej i takiego zaangażowania naszego wspaniałego premiera. Do następnego. Cześć!